Cześć. Dzisiaj kilka słów na temat bardzo przyjemnego zabiegu, chociaż niedocenianego w medycynie estetycznej, trochę bardziej zauważonego w fizjoterapii estetycznej, a najbardziej lubionego przez pacjentów z problemami e, obrzęku limfatycznego, bo jest to bardzo ważny element kompleksowej terapii przeciwobrzękowej. Pokażę Wam, jak wygląda ten zabieg, powiem o swoich odczuciach, ale teraz kilka słów o samym urządzeniu. To jest kompresor, który pod wpływem wprowadzenia odpowiedniego programu e, sekwencyjnie napełniają się poszczególne komory i dane ciśnienie zadane w komorze oddziałuje na naszą skórę. Najważniejsze jest, ja nie do końca wierzę w tym urządzeniu, w te programy, które, które tutaj są, na przykład lipolizę kawitacyjną, odchudzanie i celulit, na sam celulit. Wierzę w masaż relaksacyjny, bo to jest bardzo przyjemny zabieg, oraz w masaż sportowy, który jest bardzo chętnie wykorzystywany u sportowców jako przyspieszenie przemiany materii do usunięcia zbędnych produktów przemiany materii, takiego jak kwasu mlekowego po ciężkim wysiłku. Ale głównie chciałabym podkreślić, że ten zabieg nie odchudza, on poprawia nam krążenie, cyrkulację, mikrokrążenie, a przez to lepiej odżywione są tkanki i przez to lepiej wygląda nasza skóra. Czyli pośrednio oddziałujemy na ten nasz celulit, poprawiamy wygląd naszej skóry, ale to wszystko jest związane z, z poprawą przepływów płynów w naszych tkankach. Bo pamiętajmy, że najważniejsze w tej kompresjoterapii, nieważne jaki program wybierzemy, żeby ruch był wstępujący zgodnie z przepływem naczyń limfatycznych, czyli od dołu w górę do serca. Z układu limfatycznego wszystko musi wrócić z powrotem do serca. Czas na zabieg. Właśnie znajduję się w spodniach połączonych z pasem w jedną całość, które mają dwadzieścia cztery komory. Mechanizm tego urządzenia jest bardzo prosty. Komory się napełniają i opróżniają w zależności od ciśnienia, jakie zadaliśmy urządzeniu. Ogromną zaletą te, tych spodni z pasem na brzuch, zobaczcie, że ja weszłam praktycznie do piersi, czyli drenuje mi zarówno brzuch, pośladki, plecy i całe nogi. Zwracajcie na to uwagę, jeśli chodzicie na takie zabiegi, bo czasami te pasy się kończą tutaj. A co zresztą? Pamiętajcie, że to wszystko musi się dostać do kątów żylnych i do układu krążenia, czyli im większa powierzchnia, tym korzystniej dla naszego organizmu. Bardzo często zdarza mi się taka sytuacja, szczególnie jak przychodzą panowie, proszę mi ustawić najwyższe ciśnienie. Uśmiecham się i mówię, że nie ma takiej potrzeby, szczególnie u osób szczupłych. Nie powinniśmy stosować ciśnienia sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, ponieważ nie ma to większego sensu. Zbyt duże ciśnienie spowoduje ból i nieprzyjemne doznania. Natomiast istnieje też takie Taki stereotyp, żeby ustawiać ciśnienie nie wyższe niż nasze ciśnienie rozkurczowe. Oczywiście fizjoterapeuta powinien zbadać ciśnienie, zapytać, przeprowadzić wywiad, czy nie ma przeciwwskazań do tego zabiegu, ale jeśli osoba jest zdrowa, to ustawiamy takie ciśnienie, żeby odczucia były przyjemne.